Wymiana trzpienia w nitownicy Element osiem. Wyciągamy akumulator, odkręcamy nosek z trzpienia roboczego. Aby odkręcić trzpień, musimy pociągnąć pierścień w dół i wykręcić trzpień roboczy. Dobieramy odpowiedni trzpień do nitonakrętki i nakręcamy go w otwór, odciągając tuleję w dół i na wyczucie musi nastąpić takie kliknięcie. Dokręcamy nosek na trzpień roboczy. Zakładamy akumulator.